Szanowni Państwo, chciałbym Państwa przywitać na moim wideopodcaście, który nazywa się Z zachowaniem trybu. Będę się z Państwem dzielił co tydzień różnymi refleksjami, obserwacjami, spostrzeżeniami dotyczącymi życia politycznego, ale także moimi działaniami jako senatora Rzeczypospolitej Polskiej. Zapraszam serdecznie Państwa do oglądania tego kanału i za każdym razem będę chciał przedstawić Państwu kilka najważniejszych informacji dotyczących zarówno mojej działalności, jak również tego, co się dzieje w polskiej polityce. Drodzy Państwo, w ostatnim tygodniu podjąłem kilka interwencji, które moim zdaniem są istotne z punktu widzenia debaty publicznej. Przede wszystkim chciałbym zwrócić Państwa uwagę na moje oświadczenie senatorskie dotyczące przyszłości spółki wydawniczej Polska Press. Jak pewnie Państwo pamiętają, Polska Press to jest koncern medialny, grupa medialna, która ma i zarządza kilkoma tytułami regionalnymi, ale także posiada kilkaset portali regionalnych oraz lokalnych. Polska Press została zakupiona w 2020-2021 roku przez PKN Orlen za niebagatelną kwotę ponad 200 milionów złotych. Ta transakcja wtedy wzbudziła wiele obaw co do koncentracji rynku medialnego, co do wpływu na gwarancję wolności słowa, co do wpływu na pluralizm mediów. No ale w 2023 roku, po wyborach parlamentarnych, sytuacja się zmieniła, zmienił się zarząd PKN Orlen, no i zaczęły się pojawiać pytania, co dalej z przyszłością Polska Press? Czy koncern paliwowy, jeden ten nasz czempion narodowy, powinien być właścicielem prasy, czy też być może powinien z tego zrezygnować. Minęło już trochę czasu, dlatego pod koniec lipca wystosowałem oświadczenie do pana Wojciecha Balczuna, ministra aktywów państwowych, pytając, no dobrze, to jaka jest przyszłość Polska Press? Czy koncern będzie, czy ta spółka będzie sprzedana, czy być może w jakiś sposób zrestrukturyzowana, może oddana w ręce dziennikarzy, pracowników tej spółki na zasadzie spółdzielni pracy. Otrzymałem odpowiedź pana ministra Balczuna, z której wynika, że zostały dokonane różne zmiany organizacyjne, które mają zapewnić wolność słowa i wolność takiej normalnej działalności redakcyjnej w Polska Press. Po drugie, że są podejmowane różne działania restrukturyzacyjne oraz działania, które mają doprowadzić do zwiększenia rentowności tej spółki. No ale jednak Na razie chyba nie ma planu dotyczącego sprzedaży, czy też można by powiedzieć prywatyzacji Polska Press. W największym skrócie ta odpowiedź sprowadzała się do tego, że najpierw musimy zrestrukturyzować, a później będziemy zastanawiali się nad sprzedażą. Ja myślę, że to nie jest taki temat, który można uznać, że już jest w ten sposób załatwiony. Myślę, że powinniśmy mieć prawo do informacji, kiedy ta restrukturyzacja się zakończy, na czym ona będzie rzeczywiście polegała i czy w ogóle faktycznie jest planowana sprzedaż Polska Press, bo uważam, że to całe zamieszanie i te wszystkie działania w 2020-2021 roku, także z mojej strony, jak byłem rzecznikiem praw obywatelskich, ale ze strony także organizacji pozarządowych, takich jak Fundacja Helsińska czy stowarzyszenia dziennikarskie, no po coś były, po to, aby właśnie podkreślić, że państwo powinno mieć minimalny udział, jeżeli chodzi o kontrolowanie czy wpływ na rynek medialny, a przecież państwo i tak ma wpływ na realizację misji publicznej przez media publiczne. Także zobaczymy, jak się ta historia dalej potoczy, ale wydaje mi się, że jest to temat, który należy śledzić. Drugie wystąpienie, drugie oświadczenie, które sformułowałem jako senator, było skierowane do pana premiera Donalda Tuska oraz do pani sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Katarzyny Kotuli. A mianowicie w maju 2024 roku zostały przyjęte dwie dyrektywy unijne, które zakładają powołanie w Polsce i w każdym państwie członkowskim Unii Europejskiej organów do spraw równości, czyli niezależnego organu, który zajmowałby się różnymi przypadkami dyskryminacji, zarówno w relacjach, kiedy to organy władzy publicznej mogą dopuszczać się dyskryminacji, jak również w tak zwanych sytuacjach horyzontalnych, kiedy to jakiś podmiot prywatny, na przykład pracodawca, dyskryminuje swojego pracownika, czy jakiś podmiot świadczący usługi odmawia udostępnienia czy świadczenia tych usług z jakichś powodów dyskryminacyjnych. Z artykułu 19 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej wynika, że nie możemy być dyskryminowani z sześciu ogólnych powodów. Te powody to jest płeć, pochodzenie rasowe lub etniczne, religia lub wyznanie, niepełnosprawność, wiek oraz orientacja seksualna. No i tymi wszystkimi kwestiami ma zajmować się ten właśnie organ do spraw równości. Polska oczywiście ma wdrożone niektóre dyrektywy unijne dotyczące dyskryminacji, natomiast ta dyrektywa ma znaczenie szczególne, ponieważ ona odnosi się właśnie do stworzenia tego nowego, niezależnego organu do spraw równości. W związku z tym zadałem pytanie, Jak rząd zamierza do tego podejść? Tym bardziej, że termin na wdrożenie tej dyrektywy upływa w czerwcu 2026 roku. Czyli jakbyśmy spojrzeli, no to już wiele czasu nie zostało. Mamy wrzesień, no to zostają nam jeszcze 3 miesiące ponad tego roku i raptem później kolejne pół roku, aby przyjąć odpowiednie ustawy, aby przygotować funkcjonowanie tego organu. Otrzymałem odpowiedź podpisaną przez ministrę Katarzynę Kotulę, z której wynika, że są prowadzone prace koncepcyjne, jak wdrożyć te właśnie dyrektywy, jak powołać ten organ do spraw równości. Po drugie, z odpowiedzi tej wynika, że tymi zadaniami raczej nie zajmie się Rzecznik Praw Obywatelskich, że to by wykraczało poza ogólne dotychczasowe działania Rzecznika Praw Obywatelskich, czyli tak naprawdę trzeba stworzyć jednak nowy organ do spraw równości. Wreszcie pani ministra Katarzyna Kotula zadeklarowała, że konsultuje się w tych kwestiach już z niektórymi organizacjami pozarządowymi oraz ekspertami, natomiast zamierza przekazać projekt ustawy do uzgodnień międzyresortowych oraz do konsultacji społecznych w czwartym kwartale 2025 roku. No i wreszcie być może jedna z ważniejszych informacji, która wynika z odpowiedzi pani ministry Kotuli, to to, że prowadzi dyskusję z Ministerstwem Finansów na temat zagwarantowania odpowiednich środków dla funkcjonowania organu do spraw równości. No bo jeżeli ten organ ma powstać do połowy 2026 roku, no to wypadałoby, aby jednak w budżecie na przyszły rok przewidzieć środki na jego funkcjonowanie przynajmniej przez te pozostałe miesiące 2026 roku. Uważam, że to jest absolutnie ważna sprawa, abyśmy się skupili na powstaniu organu do spraw równości. Myślę, że w ten sposób dopełnimy to, co jest oczekiwane przez organizacje pozarządowe, przez społeczeństwo obywatelskie, przez wielu ekspertów od wielu lat, że w przypadku, kiedy dochodzi do dyskryminacji, z tych właśnie powodów, o których wspomniałem, jest organ, który jest w stanie się tym profesjonalnie zająć, a myślę, że ma to szczególne znaczenie w tych relacjach horyzontalnych, czyli tak jak wspomniałem, kiedy to podmiot prywatny może dyskryminować jakąś osobę fizyczną, czyli na przykład pracodawca może dyskryminować swojego pracownika. Także trzymam kciuki za panią ministrę, za rząd Rzeczypospolitej, że uda się ten projekt doprowadzić do końca i że nie będziemy mieli w tym zakresie żadnych opóźnień, jeżeli chodzi o nie tylko wdrażanie prawa unijnego, ale także realizowanie wartości wynikających z artykułu 32 Konstytucji. Drodzy Państwo, Ubiegły tydzień, a zwłaszcza czwartek, miał szczególne znaczenie z punktu widzenia debaty na temat praworządności. Dlaczego? Ponieważ po wielu miesiącach oczekiwania Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu wydał bardzo istotny wyrok dotyczący konsekwencji orzeczeń, które są wydawane przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w Sądzie Najwyższym. To jest wyrok w sprawie AWT, taki jest skrót tego orzeczenia, i który to wyrok był wynikiem pytania zadanego przez jeden z polskich sądów. Stan faktyczny jest dość szczególny i dość skomplikowany, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na dwie kwestie, a mianowicie co ten wyrok oznacza. Po pierwsze, ten wyrok wskazuje, że nie możemy poważnie podchodzić do działalności orzeczniczej Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, ponieważ z tego wyroku wynika wyraźnie, że jeżeli Izba Kontroli Nadzwyczajnej wydaje określone rozstrzygnięcia, a później na nie trzeba powoływać się w sądach, to te rozstrzygnięcia mogą być podważane. A co więcej, mogą być uznane za niebyłe. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ już wcześniej Trybunał Sprawiedliwości mówił, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie spełnia kryterium sądu w rozumieniu prawa unijnego, że nie ma tych wszystkich cech niezależności ze względu na to, że sędziowie tej izby zostali wadliwie powołani w 2018 roku. Natomiast w tym przypadku Trybunał Sprawiedliwości mówi, no dobrze, ale co zrobić, jeżeli przed oblicze prawdziwego, niezależnego sądu trafia orzeczenie wydane przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, gdzie na przykład sąd musi nadać klauzulę wykonalności. No to czy ten sąd ma takie orzeczenie brać na poważnie pod uwagę, czy może uznać je za niebyłe? I co więcej, nawet jeżeli jest to sąd niższej instancji. I Trybunał Sprawiedliwości mówi, że zasada pierwszeństwa prawa unijnego pozwala na to, aby uznać takie orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych za niebyłe. To, co dla mnie jest w tej sprawie także szczególnie ciekawe, to to, że to orzeczenie Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych zapadło w wyniku wniesienia skargi nadzwyczajnej przez prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, który działał na rzecz de facto spółki Skarbu Państwa po 14 latach od wydania oryginalnego orzeczenia w sprawie. Czyli zostało wydane orzeczenie w 2006 roku i po 14 latach Prokurator generalny postanowił wnieść skargę nadzwyczajną, która to skarga została uznana przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i to spowodowało te dalsze konsekwencje. No to oznacza, że oczywiście skargę nadzwyczajną należy zreformować w polskim prawie i że jest to instrument prawny, który po prostu jest wadliwy i może być nadużywany do celów politycznych czy celów ochrony interesów majątkowych także spółek Skarbu Państwa. No i chyba to, co najważniejsze, to to, że po prostu ten wyrok oznacza, że musimy jak najszybciej zreformować Sąd Najwyższy. Jak najszybciej musimy doprowadzić do tego, że w Sądzie Najwyższym nie będą orzekali sędziowie, których status może być kwestionowany. I przecież odpowiednie projekty ustaw zostały przygotowane i myślę, że już wkrótce będą przedmiotem prac parlamentarnych. I myślę, że nie możemy zapominać, że odpowiedzialność za bezpieczeństwo prawne obywateli, za odpowiedzialność za cały system prawny, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia rządu, to nie jest kwestia odpowiedzialności sędziów, ale to jest także odpowiedzialność prezydenta Rzeczypospolitej. I ja wierzę, ufam, że jeżeli odpowiednie ustawy zostaną przyjęte, to pan prezydent nie będzie do nich podchodził na zasadzie, a to jest wynik jakiejś tam realizacji prawa unijnego, tylko po prostu będzie zdawał sobie sprawę, że brak jego podpisu będzie się przyczyniał do chaosu prawnego i do destabilizacji systemu prawnego. Prezydent Rzeczypospolitej też ponosi odpowiedzialność za strzeżenie konstytucji i za bezpieczeństwo prawne obywateli i myślę, że ten wyrok jest kolejnym, który symbolizuje i wskazuje, jak konieczne, jak ważne z punktu widzenia obywateli jest doprowadzenie do końca całej dyskusji na temat przywracania praworządności i naprawiania tego właśnie systemu. I można by powiedzieć, że to są te trzy najważniejsze tematy, czyli Polska Press, Organ do Spraw Równości, wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 4 września 2025 roku, ale przyznam, że to, co mnie bardzo ucieszyło i mam taką naprawdę wielką osobistą radość, że to się wydarzyło, że można powiedzieć, wymiar sprawiedliwości jest coraz bardziej zainteresowany jedną postacią, to jest to, co się zdarzyło w piątek. A mianowicie w piątek prokurator generalny Waldemar Żurek skierował do Parlamentu Europejskiego wniosek o uchylenie immunitetu Grzegorza Brauna, który jest posłem do Parlamentu Europejskiego i z tego tytułu ten immunitet mu przynależy. Przypomnijmy, o co chodzi w tej sprawie, o coś, co nigdy nie powinno się wydarzyć, o haniebne słowa wyrażone przez Grzegorza Brauna, czyli o tak zwane kłamstwo oświęcimskie, zaprzeczanie istnieniu komór gazowych w Oświęcimiu. To, że w ogóle takie słowa padły ze strony Grzegorza Brauna, jest czymś absolutnie niedopuszczalnym. Przypomnę, że Senat Rzeczypospolitej nawet przyjął specjalną uchwałę potępiającą tego typu wypowiedzi. Ale ja myślę, że w kontekście tej sprawy nie powinniśmy zapominać o tym, że to już jest kolejna sprawa i kolejny wniosek, który dotyczy Grzegorza Brauna i który został skierowany do Parlamentu Europejskiego. No bo tak, jeżeli przypomnimy sobie, drodzy Państwo, to pierwszy wniosek o uchylenie immunitetu został skutecznie doprowadzony do końca. To był cały szereg wydarzeń z udziałem pana Grzegorza Brauna, w tym przede wszystkim ten incydent z gaśnicą, czyli to gaszenie świecy chanukowej w parlamencie, atak w czasie jednego z wykładów, ale także atak chociażby na pana ministra profesora Łukasza Szumowskiego. W tym zakresie immunitet już został uchylony. Co więcej, Grzegorz Braun usłyszał akt oskarżenia. Drugi wniosek dotyczący tego tak zwanego pseudozatrzymania obywatelskiego pani doktor w Oleśnicy też już został skierowany do Parlamentu Europejskiego i czekamy na jego rozpoznanie. Trzeci wniosek dotyczący całego szeregu czynów, w tym jednego czynu zniszczenia flagi unijnej, zaboru flagi ukraińskiej, ale także zniszczenia wystawy wspierającej osoby LGBT, która się odbywała w Sejmie, czy też zniesławiania, znieważania organizatorów akcji Żonkile. Ten trzeci wniosek też już trafił do Parlamentu Europejskiego i teraz mamy czwarty wniosek dotyczący kłamstwa oświęcimskiego, czyli cztery kompleksowe sprawy, łącznie już chyba ponad 20 zarzutów, które są kierowane w stosunku do Grzegorza Brauna, w tym te kilka pierwszych zarzutów, które już zostały przemienione w akt oskarżenia. I myślę, że to jest jasny sygnał, że sprawiedliwość idzie po Grzegorza Brauna i że nikt nie zamierza tolerować tego typu zachowań. I bardzo się cieszę, że pan prokurator generalny Waldemar Żurek, cieszę się, że prokuratorzy z krakowskiego oddziału IPN-u poważnie potraktowali sprawę i po tych kilku tygodniach od tych skandalicznych słów sprawą będzie mógł już się zająć Parlament Europejski. No i cóż, a teraz liczę na europarlamentarzystów, na pana posła Sienkiewicza, na pana posła Arłukowicza, pana posła Wawrykiewicza, posła Śmiszka, na tych wszystkich, którzy nas reprezentują w Parlamencie Europejskim, że szybko sprawą się zajmą i że już za kilka tygodni być może dowiemy się, że Parlament Europejski ten immunitet w odniesieniu do tych czynów uchyli, bo przypomnę, że nie chodzi tylko i wyłącznie o ten świeży wniosek, ale też te wnioski, które zostały złożone, jak jeszcze pełniłem zaszczytną funkcję prokuratora generalnego. Drodzy Państwo, bardzo Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zapraszam na kolejne nagranie. Dziękuję.